Oto jest pięść moja, znają świata ćwierć. Kto ją ujrzy z bliska, ujrzy swoją śmierć. Na nic płaczę, na nic jęki. Zaraz zginiesz z mojej ręki. Rzekł raz lisek do zająca. Giń, durniu! Twe ciało i dusza póty razem żyją, póki się twa głowa nie pożegna z szyją. Cichy i zabójczy, oto cały ja. Przywódca? No cóż, w końcu jestem najlepszy. Nie ma tu lepszego ode mnie. To był mądry wybór. Na cóż mi mój spryt, kiedy ledwo mogę się ruszyć? Zmęczenie przytępia me wyczulone zmysły. Ech, mogłoby się wreszcie coś wydarzyć. Czego bym nie dał za parę ochoczych dziewek. Co za diabelstwo powoduje ten straszliwy ból? I na co zdał się mój spryt? To boli! Słucham? Naturalnie. Nie mam sobie równych. Najlepszy? Tutaj. Trzeba coś zrobić jak należy? A, a więc potrzebujesz prawdziwego mistrza? Moje wyczulone zmysły są do twojej dyspozycji. To dla mnie pestka. To nie będzie trudne. Tak, to zadanie godne mojego kunsztu. Nie dziwię się, że wybierasz właśnie mnie. Świetnie. Oczywiście. Zrobię co w mojej mocy. A! A! O! A! Ach, ci amatorzy. Szkoda gadać. Cóż, przeżyją tylko najlepsi. Marnuję tu tylko swój talent. O nie! Tego już za wiele.